Minimalizm to robienie mniej. Zauważyłem, że mając mniej, mniej sprzątam. I teraz mój dom jest zawsze wolny od bałaganu. Ej, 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 stary, co ty robisz? Nie możesz pokazywać mojej szafy. Muszę wyglądać ekstremalnie, jeśli chcę się wybić na YouTube. Dobra, chwila, chwila. To jest oczywiście udawane. Dobra, podzielę się sprawdzonymi wskazówkami na utrzymanie domu bez bałaganu. Myślisz, że ludzie tego chcą? Tak. Pierwsza wskazówka jest bardziej mentalna i polega na tym, żeby zdać sobie sprawę, że nie możesz mieć wszystkiego. Nie możesz mieć każdej koszulki pod słońcem i oczekiwać, że twoja szafa nie będzie zagracona. Nie możesz mieć kurtki na każdą możliwą okazję. Nie oczekuj, że nie zrobi się bałagan. Nie możesz mieć pięciu różnych par butów, które nosisz cały czas. I nie oczekiwać, że zagracą ci wejście. Musisz zrozumieć, że masz albo wolność, albo wybór. Nie możesz mieć obu jednocześnie. Dobrze, ten trik jest bardziej praktyczny i sam go stosuję. Chodzi o to, żeby zmienić wieszaki. To bardzo ułatwia pozbywanie się niepotrzebnych rzeczy. Często okłamujemy się, zastanawiając się, co nosimy, a czego nie, zamiast zdecydować, czego się pozbyć. Po prostu przekręć wszystkie wieszaki w odwrotną stronę, a kiedy coś założysz, odwróć wieszak z powrotem. Ustaw przypomnienie w telefonie na dziewięćdziesiąt dni lub pół roku, by sprawdzić, które wieszaki są obrócone nieprawidłowo. Oddaj te ubrania i nie zastanawiaj się nad tym. Posprzątaj dom, ale nie w ten sposób. Gdy mówię posprzątaj dom, chodzi o to, byś przechodził się po nim jeden trzy razy w tygodniu, na przykład z pudełkiem. Po prostu ustaw minutnik albo przejdź się po każdym pokoju osobno i zapełnij to pudełko rzeczami, których nie potrzebujesz. Więc nie robisz wielkiego, totalnego rozbierania swojego domu na części. Przechodzisz przez dom i zbierasz rzeczy, które łatwo dostępne i wiesz, że trzeba je wyrzucić. Ale dotąd tego nie zrobiłeś. To zajmuje niewiele czasu i jest proste. Czasem przechodzisz przez jeden pokój lub szafę, innym razem zbierasz rzeczy z kilku miejsc. A kiedy skończysz, po prostu idź dalej. Weź pudełko, włóż je prosto do bagażnika samochodu, żeby następnym razem, gdy będziesz gdzieś jechał, mógł je oddać i przekazać na cele charytatywne. Albo jeśli to wszystko są śmieci, po prostu wyrzuć je od razu. Dzięki temu to prosty, łatwy krok, przez który możesz przejść. Możesz to zrobić bardzo szybko, zaraz po zakończeniu filmu, ale nie wcześniej. To jedna z najprostszych metod pozbywania się zbędnych rzeczy. Stosuj zasadę pięciu sekund. Podnieś swoje rzeczy i zabierz je ze sobą. Kiedyś zostawiałem szklanki w różnych miejscach domu. Na górze, w biurze i salonie. W końcu zabrakło mi szklanek i musiałem ich szukać w całym domu. Często po wyjściu z samochodu zostawiałem w nim rzeczy, przez co z czasem auto wyglądało jak pobojowisko. Te drobne rzeczy z czasem się kumulują, zagracają dom i życie, stając się irytujące i stresujące. Zasada pięciu sekund polega na tym, że kiedy przechodzisz przez pokój, poświęć te pięć sekund i podnieś szklankę. Podnieś koc, zabierz dodatkową rzecz z samochodu, wynieś śmieci. Wiele drobnych spraw zajmuje od pięciu do dwudziestu sekund.
Ale zamiast je od razu załatwiać, odkładamy je na później. A potem w końcu nasz dom jest w bałaganie, nasz samochód jest w bałaganie i wszystko staje się stresujące. Wykonuj wiele pięciosekundowych zadań zamiast godzinnych, gdy mieszkasz w zabałaganionym domu. Nie wiem, to bardzo mi pomogło. Szybka runda, piętnaście sekund na zegarze, startujemy. Używaj robota odkurzającego. Są z tego dwie korzyści. Nie musisz odkurzać, a to zmusza do trzymania rzeczy z dala od podłogi, bo inaczej nie zadziała. Chyba zmieściłem się w piętnastu sekundach, więc wciąż masz czas, żeby zasubskrybować, bo to naprawdę zajmuje tylko sekundę lub półtorej. Jeśli nie masz miejsca, stwórz je. Tak właśnie zrobiłem. Moja kawa zawsze stała na blacie i wyglądało to niechlujnie. Było tam po prostu za dużo rzeczy, więc zbudowałem ten barek kawowy właśnie tutaj, żeby wszystko miało swoje miejsce i wyglądało schludnie oraz uporządkowanie. Możesz to zrobić z każdą rzeczą bez miejsca. Masz płaszcze leżące wszędzie? Buty w stercie. Kup stojak na buty. To naprawdę robi dużą różnicę. Więc znajdź miejsce na wszystko w swoim domu. A jeśli nie możesz znaleźć miejsca, stwórz je. Spróbuj gotować na przykład dwa razy w tygodniu. Możesz musieć robić to trochę częściej niż dwa razy w tygodniu, ale pozwól, że wyjaśnię. To jest garnek chili, a to tutaj to gulasz wołowy. Teraz z tych dwóch rzeczy, które szczerze mówiąc nie zajęły aż tak dużo czasu, bo użyłem wolnowaru i zwykłego garnka. Będziemy mogli mieć z tego co najmniej dwie kolacje i kilka obiadów w tym tygodniu. Dodatkowo zrobiliśmy tyle, że możemy to zamrozić. A potem za kilka tygodni albo za miesiąc będziemy mieli kolejną kolację lub dwie. Więc poświęcając tylko godzinę na przygotowanie kilku posiłków, będziemy mieli jedzenie na tydzień, rozłożone na cały następny miesiąc. To proste, tanie, nie robisz bałaganu, oszczędzasz czas i nie musisz zmywać tylu naczyń, ani gotować wielu rzeczy. Ucz się na błędach innych. To wskazówka, która może dać największy efekt. Zamiast próbować metodą prób i błędów, co może wszystko bardzo utrudnić, powinniśmy uczyć się od ekspertów albo przynajmniej od osób, które już to robiły. Dzięki temu unikamy błądzenia i samodzielnego testowania wszystkiego. Robiąc to w ten sposób, wszystko może zająć o wiele więcej czasu. Marnujesz mnóstwo czasu, marnujesz mnóstwo energii. W razie wątpliwości wrzuć do kosza. To był po prostu fatalny bieg. Kiedyś nasze koce po prostu leżały na kanapie. Taki był plan, ale w praktyce wszystko lądowało na podłodze. Dlatego kupiliśmy ten kosz, a potem wprowadziliśmy zasadę, że na koniec dnia, zamiast zostawiać koce porozrzucane wszędzie, po prostu wkładamy je z powrotem do kosza. To sprawia, że salon wygląda inaczej dzięki dwóm kocom. Możesz to zrobić też w innych miejscach w domu. Musisz tylko uważać, żeby te kosze nie stały się miejscem na wszelkiego rodzaju bałagan. Włóż przegrody do swoich szuflad.
Sprzątaj w trakcie gotowania, by uniknąć gromadzenia naczyń i konieczności mycia ich po wszystkim. Zostawiasz je na noc do namoczenia, potem robi się bałagan. Podczas gotowania od razu myj użyte rzeczy, zajmie to tylko trzydzieści sekund i zapobiegnie bałaganowi. Który stan jest wysoki po środku i okrągły na obu końcach? O haj, o! Czego uczymy się z tego pięknego stanu? Uczymy się, żeby zajmować się czymś tylko raz. Więc kiedy wyjmujesz pocztę ze skrzynki, od razu ją posegreguj. Nie odkładaj jej gdzieś, żeby musieć się nią zająć później. W ten sposób rzeczy naprawdę zaczynają się piętrzyć. Kiedy dostajesz short message service, a lub e-maila, na którego musisz odpowiedzieć, zrób to od razu. Nie pozwól, żeby to się nagromadziło. Wchodząc do domu z rzeczami, nie odkładaj ich na stół, bo później będziesz musiał się nimi zająć. Zajmij się tym od razu, tylko raz. Odłóż to na miejsce natychmiast. To zapobiega narastaniu bałaganu i sprawia, że cały dom nie zagraca się przez kilka drobnych zadań. Zastosuj odwrotną zasadę. Jeden wychodzi, jeden wchodzi. Większość zna zasadę jeden wchodzi, jeden wychodzi. Zwykle nowy kubek zastępuje stary, ale tu jest odwrotnie. Nowy kubek do kawy kupujesz dopiero po wyrzuceniu starego, gdy już nie działa. Tak postępujesz ze wszystkim w domu. Nie kupujesz nowych ubrań, dopóki stare naprawdę się nie zużyją. Musiałeś się ich pozbyć, bo miały dziury i nie mogłeś wyjść w nich na ulicę. Nawet jeśli to była twoja ulubiona para i wciąż się ich trzymasz, nie możesz się z nimi rozstać, bo to naprawdę smutne i są takie wygodne, ale musisz się ich pozbyć. Nie chcę się żegnać, ale ta zasada ochroni cię przed zbędnymi zakupami i zagracaniem domu, bo najczęściej nie używamy rzeczy aż do ich całkowitego zużycia. Używamy ich do znudzenia, a potem wyrzucamy. To smutne. Rób minutowe zadania, które oszczędzają godziny. To mogą być różne czynności. Jeśli masz problem z wydawaniem pieniędzy, może po prostu anuluj swoją kartę kredytową, żeby wyeliminować ten problem. To coś, co sam robię. Nie tylko wydasz mniej pieniędzy, ale też będziesz miał mniej rzeczy, a dzięki temu twój dom będzie czystszy. Zainstalowałem też rozszerzenie do Chrome. Za każdym razem, gdy chcę coś kupić, muszę czekać trzydzieści sekund przed zakupem. I to sprawia, że zastanawiam się, czy naprawdę tego potrzebuję, czy to tylko zakup pod wpływem impulsu. I to może sprawić, że mniej rzeczy trafi do twojego domu, a co za tym idzie, będziesz miał mniej do ogarnięcia, albo nawet po prostu przeglądając swój telefon. W tej chwili nie mam żadnych mediów społecznościowych na swoim telefonie. Możesz poświęcić kilka sekund i je usunąć. To pozwoli ci zaoszczędzić godziny dziennie na utrzymanie bardziej uporządkowanego domu. Ostatnie pięć wskazówek pochodzi od Was. Unikaj zbyt wielu płaskich powierzchni. Usunęliśmy wiele mebli, bo im więcej płaskich powierzchni, tym więcej rzeczy się na nich zbiera. Więc jeśli nie potrzebujesz stolika bocznego, a on tylko cały czas zbiera różne rzeczy i cię to irytuje, po prostu pozbądź się tego stolika. Obejrzyj odcinek programu Zbieracze. To odmienia życie i może przestraszyć. Nic nie powinno być na blacie czy innej powierzchni. Jeśli nie mam na to miejsca do przechowywania, to znaczy, że albo tego nie potrzebuję, albo mam za dużo rzeczy.
Pożyczaj zamiast kupować. Trzymaj pudełko na rzeczy do oddania pod ręką i odkładaj tam znalezione przedmioty. Mam takie pudełko już od kilku lat. To ułatwia pozbywanie się rzeczy i sprawia, że staje się to nawykiem, gdy widzisz coś, czego nie potrzebujesz. Po prostu wrzucasz to do pudełka. To proste. Pozbywasz się wielu rzeczy. To zaskakujące. Wskazówka. Przygotuj pudełko, mówi M D N A, subskrybuję, byś dostał Teslę. Pamiętaj o mnie. Jeśli nie wiedziałeś, kiedy osiągnę pół miliona subskrybentów, kupię sobie Teslę. Więc jeśli chcesz mi w tym pomóc, zmienić moje życie, nie zapomnij zasubskrybować. To nic nie kosztuje i nie zaśmiecę feedu. Publikuję tylko raz w tygodniu. Do zobaczenia!